You better watch out. You better not cry. You better not pout. I'm telling you why. Santa Claus is coming to town. Santa Claus is coming to town. Santa Claus is coming to town. Oh, he's making a list and checking it twice. He's gonna find out who's naughty or nice. Santa Claus is coming to town. Santa Claus is coming to town. Santa Claus is coming to town.
Witam świątecznie wszystkich subskrybentów mojego kanału na YouTube. Jak co roku zapraszam Was do siebie, do obejrzenia wystroju świątecznego mojego salonu i do spotkania z Oskarem, czempionem Polski, który dzisiaj prezentuje się w swojej nowej, królewskiej, bo tak się nazywa, pelerynce świątecznej. Za moment zobaczycie w moim holu prawdziwą wystawę portretów Oskara. Przyznacie, że jest to kolekcja imponująca. A ja pokażę Państwu, zanim to nastąpi, przepiękny, przepiękną leżankę, którą Oskar otrzymał w prezencie świątecznym. Proszę zobaczyć. Oto ta leżanka w kształcie czerwonego serca. Oskar już ją zaakceptował i bardzo często na niej leży. A teraz zapraszam do siebie, do świątecznego salonu. Zanim zobaczycie moje dekoracje, spójrzcie na tą kulę, to nowość. Mały wagonik, lokomotywa prowadzi kilka wagonów pełnych prezentów, w środku jest choinka i to wszystko pędzi prosto do mnie.
W tym roku postawiłem na świąteczne stroiki. Jest tylko jedna mała choineczka, oto ona, obsypana sztucznym śniegiem. Proszę zobaczyć, jak się prezentuje. Tutaj kula, też oczywiście pięknie świecąca w różnych kolorach. Co kilka sekund inny kolor. A za moją jedyną choinką proszę zobaczyć Oskar pędzący na saniach. Przywieziony, przysłany ze Stanów Zjednoczonych. U nas takich rzeczy nie ma z tą rasą. Więc Oskar pędzi sobie na saniach, świąteczny i bardzo mi się to podobało. A oto i pierwszy ze wspomnianych stroików. Stroik główny na ławie głównej. Cały mieniący się światełkami różnokolorowymi, bombeczkami i drobnymi elementami dekoracyjnymi. Proszę spojrzeć, jak wygląda. I jeszcze dwa wspaniałe białe drzewka świąteczne. Proszę zobaczyć, jak są przystrojone, jakie bombki, jakie wspaniałe trzy sówki. Porą letnią są one obsypane zielonymi listeczkami. Zimą, tak jak Państwo widzicie, przyozdobione kulami śnieżnymi, brokatowymi. No i oczywiście mnóstwo, mnóstwo świateł, a w środku świecący się balon. A oto i drugie ze wspomnianych białych drzewek, również śnieżne bombki i białe, proszę zobaczyć, ptaszki i oczywiście mnóstwo kolorowych światełek.
Skute lodem zimne dni, zasypane śniegiem drzwi, uchyl je. Widzę gości, idziesz ty, to czas świątecznych chwil, rozchmurz się. Przystrojony w bieli świat, mama z kuchni daje znak, to już czas. Czekasz na to cały rok, niosą święta życzeń moc, cudów noc. Niebo daje ziemi znak, to wyjątkowy czas, wiedzie nas. Mróz artysta, kto go zna, wymalował pięknie świat, biały czas. W biel ubrany nawet las, a na niebie tyle gwiazd, ty i ja. Przytuleni, rozmarzeni, dobrze nam. Zapach potraw, zapach świąt, dzieci śmiech, mamy wzrok, widzisz je. I te chwile szczęściem są, dla nich żyjesz cały rok, ty i ja. Biały smoking ubrał też bałwan, co na skwerku jest, patrzy się i uchyla czapkę swą, mówi do nas wesołych świąt. Niebo daje ziemi znak, to wyjątkowy czas, wiedzie nas. Mróz artysta, kto go zna, wymalował pięknie świat, biały czas. W biel ubrany nawet las, a na niebie tyle gwiazd, ty i ja. Przytuleni, rozmarzeni, dobrze nam. Przytuleni, rozmarzeni, dobrze nam.